Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Honda CR-V czwartej generacji z silnikiem benzynowym dwulitrowym o mocy 155 koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. CR-V do tej pory przejechała 178 tysięcy kilometrów. Jest to przebieg w 100% potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.